Szanowni Państwo, decyzją Rady Gminy Poronin na wniosek pani wójt Anity Żegleń rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w naszej gminie został ogłoszony Rokiem Braci Kupców. Rok Braci Kupców to okazja do refleksji nad wszystkimi ofiarami, które zostały złożone na ołtarzu ojczyzny w czasie drugiej wojny światowej, nie tylko w góralskich rodzinach, ale na całym świecie. Martyrologia sześciu braci kupców ma znaczenie w kilku wymiarach. W wymiarze patriotycznym bracia walczyli o wolność i niepodległość Polski z niemieckim okupantem. Nawet w Auschwitz należeli do konspiracji, współpracowali z lotmistrzem Witoldem Pileckim i swą działalnością wspierali rząd londyński, za co ponieśli największą ofiarę więzienia i życia. W wymiarze obywatelskim za wierność słowom hymnu polskiego „Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy”, za niezłomną postawę wobec antypolskiej polityki okupanta niemieckiego, za sprzeciw wobec wszystkich działań niemieckich, za niezmienność swoich poglądów, bracia byli gotowi poświęcić swoje życie. W wymiarze humanistycznym, związany z utrzymaniem moralności i honoru w trudnych warunkach, jakie stworzyli Niemcy w obozach koncentracyjnych. Bracia byli wsparciem nie tylko dla siebie, ale również dla innych więźniów, ratując wiele ludzkich istnień. I na koniec, choć nie jest to najmniej ważne, wymiar religijny. Bracia nie wyrzekli się wiary w Boga pomimo okrucieństw wyrządzanych przez Niemców i oglądanych na co dzień w obozach koncentracyjnych, w tym w obozie w Auschwitz. Pozostali wierni Matce Boskiej. Bolesław wykonał słynną figurkę Matki Boskiej zza drutów, dającą nadzieję pozornie straconym ludziom. Rodzina kupców składała się z rodziców Piotra i Marii z domu Mrowca, dwóch córek, Marii i Stanisławy, oraz sześciu synów, których widzimy tutaj po mojej lewej stronie, Józefa, Jana, Władysława, Karola, Bolesława i Antoniego. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku kupcowie przeprowadzili się do Zakopanego do Poronina, gdzie zamieszkali w nowo wybudowanym domu, w którym prowadzili restaurację u Piotrusia. W rodzinie kupców bardzo żywa była tradycja niepodległościowa. Piotr, uczestnik pierwszej wojny światowej, przykładał dużą wagę do patriotycznego wychowania swoich dzieci. Synowie należeli do organizacji Strzelec i Sokół. W domu rodzinnym kupców dużym szacunkiem cieszyła się osoba Józefa Piłsudskiego.
Młodość braci przypadła na okres dwudziestolecia międzywojennego, kiedy zaczynała się odbudowa państwowości, kiedy z ruin zaczynał się odradzać cały kraj. Był to czas, kiedy młodzi mężczyźni snuli plany dotyczące swojej przyszłości, zarówno tej zawodowej, jak i prywatnej. Aktywnie uprawiali sport, będąc członkami klubu Wisła Zakopane. Wszystko legło w gruzach wraz z rozpoczęciem wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. I właśnie o tym trudnym czasie, o warunkach, w jakich ży-, przyszło żyć mieszkańcom Podhala i o koszmarze, którego doświadczyli bracia Kupcowie, chcielibyśmy Państwu dzisiaj opowiedzieć.
Jako bratanica Zofii Kupiec z domu Galica Zuscosz, która była żoną najmłodszego z braci Antoniego, chciałabym z całego serca podziękować za to, że podjęła Pani inicjatywę, aby rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem braci kupców. Na ręce Pani również składam serdeczne podziękowania dla całej Rady Gminy Poronin wraz z jej przewodniczącym na czele panem Adamem Pawlikowskim. Bardzo dziękujemy, że zdecydowaliście się Państwo na taki sposób upamiętnienia braci kupców. Równocześnie chcia-, chcielibyśmy podziękować wszystkim osobom, które były zaangażowane w przygotowania, w realizację tego jakże dla nas ważnego projektu. Pani wójt, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Dla nas nie tylko życie, to
Bardzo dziękuję.
dziękujemy.
I tu jest taki drobny jeszcze upominek. Losowanie. Uwaga, proszę. Bardzo dziękujemy.
Proszę zostać ze mną.
A jeszcze
Jeszcze chcieliśmy jeszcze poprosić, możemy kontynuować?
Tak, tak, tak.
W imieniu rodziny chciałem poprosić tutaj na środek panią Jadwigę Pinderską-Lech, panią z Muzeum Auschwitz-Birkenau, która będzie przedstawicielem całej firmy, ponieważ od paru lat trwały przygotowania do tego projektu książki. Pani, panią Jadwigą mieliśmy najczęstszy kontakt, dużo czasu spędziliśmy razem, rozmawialiśmy, poznaliśmy się, można powiedzieć nawet zaprzyjaźniliśmy się. Na jej ręce chcieliśmy również złożyć podziękowania wszystkim pracownikom muzeum, którzy pracowali przy tym projekcie. Chcieliśmy podziękować dyrekcji muzeum w Oświęcimiu za to, że tak przychylnie podeszli do tej, do tego, do tego tematu i strasznie jesteśmy wdzięczni. Myślę, że może kiedyś w przyszłości jeszcze uda nam się wspólnie jakiś projekt nowy, bo to, co rodzina Kupców swoją postawą i swoimi wartościami, które zawsze dominowały w ich życiu, zostawili wiele różnych cennych rzeczy i myślę może, że ponieważ największy kontakt mieliśmy z najmłodszych z braci, z Antonim, myślę, że oni są dzisiaj wszyscy bardzo szczęśliwi i doczekali takiej chwili. Proszę zobaczyć, musiało minąć od zakończenia tej strasznej gehenny osiemdziesiąt lat minęło. Będzie w przyszłym roku osiemdziesiąt lat, osiemdziesiąt lat i wróciła, została przywrócona pamięć i za to jesteśmy Pani Jadwigo i wszystkim Państwu bardzo wdzięczni i serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za
Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie koniec, bo jeszcze mamy podziękowania. Chcieliśmy podziękować e, pani kierownik, pani Reginie Korczak-Watycha, która była mózgiem tego przedsięwzięcia, oczywiście ze swoimi współpracownikami, wszystkimi osobami, które przyczyniły się do powstania, powstania tego projektu. Proszę przekazać wszystkim podziękowania. Bardzo dziękuję. Jesteśmy bardzo zadowoleni, wzruszeni. Te rzeczy, które tu się wczoraj, w dniu wczorajszym i dzisiaj e, wydarzyły, były również oglądane za granicą. Wszyscy są pod wrażeniem i myślę, że na spokojnie po zakończeniu tych wszystkich uroczystości będzie okazja, żeby, żeby sobie to oglądnąć i przeanalizować. Także dziękujemy bardzo. Proszę zostać.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Wszystko. Bardzo dziękujemy.
I już na koniec chcieliśmy również podziękować księdzu proboszczowi z parafii Świętej Magdaleny w Poroninie, księdzu Dariuszowi Kuziakowi, ale wiemy, że jest na pielgrzymce w Rzymie, na rekolekcjach w Rzymie. Chcieliśmy mu przede wszystkim podziękować za to, że e, Że przyszedł tutaj do nas jako duszpasterz środowisk artystycznych. To jest też bardzo ważne, bo bardzo szybko złapaliśmy dobry kontakt i on otoczył ten projekt taką swoją duchową opieką. Był, był mentorem, spowodował to, że odbyły się dwie pielgrzymki, głosił Słowo Boże. W sposób też cudowny znalazła się figurka, która była przekazana do kościoła w Poroninie i ta figurka po latach się odnalazła, także on ma bardzo duży udział. Chcieliśmy mu bardzo serdecznie podziękować na odległość, a jak wróci, to osobiście mu podziękujemy. Naprawdę Państwu jesteśmy wszystkim, jesteśmy bardzo wdzięczni, żeście przyszli, żeście posłuchali tego wszystkiego, że przywrócona została pamięć tej rodzinie należna i jak to się mówi, teraz to jesteśmy tacy już spokojni, wszyscy się o tym dowiedzieli, będziecie to dalej pewnie kultywować. Zapraszamy, jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, porozmawiać, zobaczyć stare fotografie, zobaczyć miejsca, ponieważ tak się złożyło, że w części domu, który jest domem rodzinnym braci kupców, została stara część, która wygląda tak, jakbyśmy się przenieśli w lata dwudzieste w Poroninie. Są tam niesamowite pamiątki, ale również przedmioty życia codziennego. I warto to zobaczyć. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał, zapraszamy serdecznie, jesteśmy do dyspozycji. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim. Jeszcze raz dziękuję wszystkim.
Proszę zostać wolno. Szanowni Państwo, już y, późna pora, więc będzie tylko kilka słów. Wczoraj powiedziałam, że kiedy dzieją się dobre rzeczy i spełnia się dobre marzenia, to wszechświat temu sprzyja. Kiedy w lutym tego roku pojawiły się pomysły uchwalenia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego rokiem braci kupców w Poroninie, nawet w najśmielszych przypuszczeniach nie mogliśmy wyobrazić sobie, ile wspaniałych ludzi stanie na naszej drodze, którzy będą nas wspierać w tym dziele. Nie dość, że wspaniali, profesjonalni ludzie z Muzeum K L Auschwitz. Bardzo Państwu dziękuję za ogromny wkład merytoryczny, ale również pani doktor z Uniwersytetu Śląskiego. To też jedna z naszych wielkich niespodzianek, że są opracowywane listy, że będzie książka.
Nasi wspaniali franciszkanie w Harmężach, my nie wiedzieliśmy, że jest tam kaplica, że we wrześniu jest odpust, że jest Dzień Matki Boskiej Zadrutów. Jest wśród nas młody człowiek, który przygotowuje film o Matce Boskiej z Zadrutów. Dzieje się wiele dobrego, bo wszechświat nam sprzyja. I myślę, że dzisiaj chyba jeszcze nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, jakie będą owoce tego, co się działo przez ostatnie miesiące i co się jeszcze wydarzy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tutaj obecnym. Dziękuję młodzieży, która tak dzielnie i tak mądrze towarzyszyła nam przez ten czas. To było takie dobre i mądre spotkanie, kiedy jesteście wy, ale jest też grupa naszych kochanych seniorów, która nam, tak, macham pani Basiu, która nam towarzyszy w ważnych wydarzeniach. Jesteście zawsze z nami. Dziękuję wszystkim prelegentom, wszystkim gościom. Nie za wiele potrafię mądrego powiedzieć wy, i będę kończyć, bo bardzo jestem wzruszona. Ta druga część niesamowicie emocjonalnie mnie poruszyła, co chyba widzieć, widać, przepraszam. Natomiast chcę powiedzieć tak. Dawno, dawno temu bracia Kupcowie uczyli Poronian, górali z Podhala, jak żyć w czasach wojny. A myślę, że to, co się dzisiaj tutaj za ich sprawą wydarzyło, to dla nas jest wszystkich taka lekcja poprzez tę wiedzę, poprzez te uczucia, poprzez te emocje. Oni nas uczą, jak godnie, mądrze i porządnie żyć teraz. I z tym zostańmy. Bardzo Państwu dziękuję.